Śląsk Wrocław przegrywa z Rygą F C zero do jednego na Łotwie. Siema, witam Was na moim kanale, oczywiście na świeżo, na gorąco po spotkaniu Śląska Wrocław z Rygą w drugiej rundzie eliminacji Ligi Konferencji Europy. Śląsk Wrocław nie jest to żadna kompromitacja, od tego zacznę, bo te nagłówki dzisiaj już mnie troszeczkę denerwują. Każdy piłkarski portal pisze, że jest to jakaś kompromitacja. No nie, no spokojnie. Poczekajmy z takimi osądami, poczekajmy na drugi mecz, ponieważ jeżeli nie awansujemy, jeżeli zagramy taki mecz jak w pierwszej połowie, to okej, może będzie można mówić o jakimś tam wstydzie, ale powiedzmy sobie szczerze, Ryga była dzisiaj zespołem po prostu o wiele lepszym piłkarsko i to jest najważniejsze. Ja nie odczuwam żadnej hańby czy kompromitacji z tego tytułu, ponieważ jeżeli gra się gorzej, to się mecze przegrywa. Jeżeli ma się gorszych piłkarzy, no to to jest zrozumiałe, że zespół, który, e, po prostu prezentuje się lepiej i bardziej jakościowo, no to będzie te mecze wygrywał. Oczywiście można było uniknąć bramek. Pierwsza połowa w wykonaniu Śląska była po prostu słaba. Śląsk źle wszedł w to spotkanie, stracili jeszcze głupio bramkę w siódmej minucie. Mm, też po takiej akcji dwóch zawodników, którzy naprawdę bardzo się wyróżniają w zespole z Łotwy, czyli Ngom oraz Niang. Ngom dał taką dłuższą piłkę, ponieważ on jest środkowym obrońcą, dał dłuższą piłkę za plecy, e, wrocławianom, no i tam Mateusz Żukowski popełnił błąd. Mm, powalczył tam z Niangiem, nie do końca chyba się spodziewał, że Niang będzie jeszcze potrafił wskoczyć między niego a Rafała Leszczyńskiego. Doszło tam do drobnego nieporozumienia między właśnie Żukowskim a Rafałem Leszczyńskim. Żukowski zgrał piłkę główką do Leszczyńskiego, no ale to było za lekkie podanie i dlatego uprzedził Leszczyńskiego Niang. Niang, który był naprawdę jednym z lepszych piłkarzy łotewskiego zespołu w dzisiejszym spotkaniu, który walczył na skrzydle. Przed spotkaniem było wiadomo, że właśnie skrzydła są bardzo mocne, ponieważ tam grał Contreras, grał Niang, którzy naprawdę grali na niezłym poziomie. Niang to też jest zawodnik, który już miał w tym sezonie zdobyte cztery gole. Jednak pierwsza połowa zdecydowanie do zapomnienia. Śląsk Wrocław grał strasznie słabo i nie potrafił nawet wyprowadzać piłki z własnej połowy. Jeżeli to się już udało, to tak z dwa razy, to potem jeszcze dochodziła do tego niesamowita niedokładność. Po prostu Śląsk Wrocław nawet w tych kontrach, które udało się raz na jakiś czas wyprowadzić, nie potrafił dobrze dograć piłki. Przede wszystkim Schwarz czy też Nahuel Leiva, e, który w pierwszej połowie się nie odnajdywał kompletnie. On też zgrywał te piłki od razu do stoperów, nie za bardzo grał, brał tę piłkę na siebie i to też jest udziałem innych piłkarzy Śląska Wrocław, którzy również tego nie robili i również dawali takie piłki na minę. Widać było, że zespół z Rygi podchodzi mocno, podchodzi wysoko.
Atakuje obrońców, czy tak samo nawet i pomocników i próbuje tę piłkę odbierać wysoko na połowie Śląska Wrocław, a i tak takie piłki były zagrywane do tyłu niepotrzebnie, zamiast szukać zawodników z przodu, na przykład Musiolika, czy też właśnie skrzydłowych, no to właśnie tam takie zagrania do tyłu wycofane typowo na zapalenie, takie zagrania na kontrę, żeby po prostu wsadzić trochę na konia obrońców i to mi się też bardzo nie podobało, że też nie pomagali sobie piłkarze Śląska Wrocław, a też jeden piłkarz, który zagrał w pierwszej połowie, bardzo się nie popisał, jest to oczywiście Jakub Jezierski i to jest zawodnik, który od razu został odpalony, w drugiej połowie już nie zagrał, po prostu zszedł z boiska i wszedł za niego Filip Rejczyk i prezentował się o niebo lepiej, ale też o niebo lepiej w drugiej połowie prezentowali się na przykład Nahuel Leiva czy też właśnie Schwarz, którzy są no jednak wiodącymi postaciami w tym zespole, którzy byli piłkarzami podstawowymi w poprzednim sezonie, gdzie oni doprowadzili drużynę do drugiego miejsca, do wicemistrzostwa Polski i oni na drugą połowę się obudzili, więc to jest jednak coś, o czym trzeba na pewno wspomnieć, że druga połowa była już nieco lepsza w wykonaniu wrocławian, ale i tak nie potrafili strzelać bramek. Myślę, że minusem tego zespołu na razie jest Sebastian Musiolik. Jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do gry Erika Exposito na tej pozycji, na dziewiątce, gdzie on nie tylko stał tam i czekał w sumie na podania, tylko wychodził po tę piłkę, rozgrywał, próbował jakoś, nawet w sytuacjach gorszych, gdy Śląsk Wrocław był zespołem gorszym w poprzednim sezonie w jakichś spotkaniach, to Exposito starał się schodzić po piłkę, rozgrywać, może to już czasami mogło denerwować, ale jednak trochę dał temu zespołowi więcej piłkarsko, a Musiolik, nie wiem ile on kontaktów w tym meczu nabił, ale naprawdę zdecydowanie za mało i nawet tych pojedynków główkowych nie wygrywał. Były też takie sytuacje, gdzie wykopywał piłkę Rafał Leszczyński i Musiolik powinien właśnie w tych momentach piłkę utrzymywać, zastawiać na klatę, nie wiem, dać się sfaulować, utrzymać na połowie przeciwnika, no ale tego nie było, więc jestem trochę zawiedziony postawą tego piłkarza, ale oczywiście pamiętajcie, to są dopiero jego początki we Wrocławiu. No szkoda, że od razu takie początki są, że musi grać w europejskich pucharach, ale kiedy, jak nie teraz. Więc jeżeli chodzi o Śląska Wrocław, diametralnie inne połowy, więc to jest minus, to jest na pewno do ustabilizowania. Muszą zagrać drugi mecz tak samo jak drugą połowę, a może po prostu i lepiej, bo to był już moment, gdzie zaczęli tworzyć jakieś sytuacje, gdzie na przykład Gerstenstein, który również wszedł na drugą połowę, wrzucił, nieźle wrzucił tę piłkę. Musiolik w wywiadzie pomeczowym mówił, że zauważył, że Schwarz pójdzie na krótki słupek, a wcześniej chodził Musiolik w to miejsce, więc Musiolik odpuścił i zostawił to miejsce Schwarzowi, a on tak chyba bez przekonania nie naszedł na tę piłkę i po prostu powinien ją wykończyć i trafić do bramki strzeżonej przez bramkarza Łotewskiego. No a tam Musiolik też był niby na długim słupku, ale on z drugiej strony też się chyba, nie wiem, nie spodziewał. No to też jest trochę dziwne, że napastnik nie spodziewa się, że ta piłka może spaść i gdzieś tam na długi słupek powiedzmy przelecieć, a ona przeszła przez całe pole karne i wyszła poza boisko, więc Takie niektóre aspekty są po prostu do poprawy w zespole Śląska Wrocław, ale też nie ma co biadolić, bo uważam, że na ten drugi mecz można wyjść o wiele lepiej niż na tę pierwszą połowę i może nawet lepiej niż na właśnie drugą, ale też kluczowe będą jednak zmiany te personalne. Myślę, że Jacek Magiera po tym spotkaniu na pewno odstawi no, od składu takich piłkarzy jak właśnie Jezierski. Podejrzewam, że Szota pewnie też, ponieważ trzeba troszeczkę ofensywniej zagrać, a właśnie tak grał na przykład Guercio. Mógł się podobać, Nahuel Leiva też go tam ciągał, pokazywał mu, gdzie trzeba biegać, żeby wysoko zakładać pressing i to już się Śląskowi udawało, więc ja bym chciał zobaczyć właśnie Śląsk taki w drugim meczu, ale oczywiście z wykorzystaniem sytuacji, które się nadarzają i po prostu z taką pazernością na zdobycie bramki. Natomiast ten pierwszy mecz może zostać spisany na straty. Trudno, w rankingu nic nie zdziałaliśmy, więc jak na ten moment mamy zero przecinek siedemset pięćdziesiąt punktów zdobytych w tym sezonie. No ale w perspektywie jeszcze są mecze Legii Warszawa oraz Wisły Kraków, no może jeszcze jakieś punkty w tym tygodniu uda się zdobyć, a jeżeli nie, no to trzeba liczyć na to, że jeszcze Śląsk w kolejnym spotkaniu wygra i przechyli szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Myślę, że jest na to szansa, ponieważ ta druga połowa może być budująca, chociaż oczywiście bez przesady, zarówno jak nie była to żadna hańba ani kompromitacja, tak też nie można mówić, że to był jakiś świetny mecz w wykonaniu Śląska w drugiej połowie, ale szansa wciąż pozostaje, tylko trzeba troszeczkę podejść do tego meczu spokojniej, ale też nie bać się rywali, którzy niby byli przed meczem, powiedzmy, nastawieni, czy można było o nich przeczytać, że są nieźli w ataku pozycyjnym. Faktycznie, może są nieźli, może mają niezłe skrzydła, ale gdy Śląsk już podszedł wyżej, to w drugiej połowie F C Ryga nie miała wielu takich sytuacji, nie było już tak groźnie jak w pierwszej połowie, więc uważam, że ten zespół jest do ugryzienia i nie ma co się tutaj martwić za bardzo. Mówimy o hańbie, mówimy o kompromitacji, zostawmy to. Porażka może się zdarzyć, nie szkodzi, wliczone w koszta. No liczmy na to, że po prostu w drugim meczu Śląsk zaprezentuje się lepiej niż w drugiej połowie, bo jest na to jeszcze spora szansa. Ja Wam już dziękuję bardzo za to, że dzisiaj tutaj przybyliście. Trochę wczoraj byliśmy w lepszych nastrojach a propos meczu Jagiellonii Białystok, ale tak jak wspominałem, nie ma co się martwić na zapas. Kolejne mecze eliminacji europejskich pucharów już jutro. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. No i oczywiście dawajcie znać w komentarzach, co Wy uważacie o tym spotkaniu i też o perspektywie kolejnych meczów dla Śląska Wrocław. Jaka jest szansa na awans? Dawajcie znać i oczywiście widzimy się przy okazji kolejnych meczów. Na razie!